Roman Młotkowski. Dziś spotykamy się w uzdrowiskowym Nałęczowie. Za mną Park Zdrojowy. To tu w Nałęczowie Witkacy poznał pasierbicę Żeromskiego, z którą później się ożenił. To tu w Nałęczowie Prus i Sienkiewicz leczyli swoje skołatane serca, być może spacerując po tym parku zdrojowym. Ale Nałęczów nie jest typowym miejscem, które wybralibyście na szalony weekendowy wypad, prawda? Wyspa Miłości, tuż za mną, zamknięta do odwołania ze względu na konieczność rewaloryzacji. Ale mimo wszystko, właśnie niedaleko tego parku zdrojowego powstał kameralny, ale bardzo innowacyjny biznes turystyczny, który postanowiliśmy uczynić tematem dzisiejszego odcinka. To, co w Nałęczowie rzuca się w oczy, uszy i dociera na wszelkie inne sposoby, to spokój. Mikroklimat uzdrowiska leżącego wśród lesowych wzgórz powoduje, że obniża się ciśnienie krwi. Dlatego właśnie od lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku przyjeżdża się tu między innymi, by zbierać siły po zawale. Lessowe wzgórza otaczające park zdrojowy pełne są malowniczych wąwozów, wypłukanych i wychodzonych przez wieki, łączących pola uprawne na płaskowyżu nałęczowskim z doliną rzeki Bystrej i potoku Bochotniczanka, przepływających przez Nałęczów. Wąwozy i zbocza wzgórz otaczających dolinę porośnięte są lasem i tak, tu właśnie w lesie nad jednym z wąwozów można zobaczyć domki, które same w sobie są atrakcją turystyczną, przyciągającą nie tylko nocujących w nich turystów, ale także ciekawskich spacerowiczów. Kompleks czterech kabin zawieszonych pomiędzy gałęziami drzew powstał w dwa tysiące trzynastym roku i okazał się wielkim sukcesem. Właściciele firmy, znając rynek turystyczny, wiedzieli, że rośnie zainteresowanie niszowymi miejscami, takimi, w których pobyt wiąże się z przygodą samą w sobie. I założyli, że choć takie noclegi są dużo droższe od zwyczajnych, przy kameralnym formacie obiektu znajdzie się wystarczająco dużo ludzi, których na to stać, by firma przynosiła zyski. Doba w weekend kosztuje tu od pięciuset do siedmiuset złotych za dwie osoby. Jeśli do większego z pięciu domków przyjeżdżają rodzice z dziećmi, pojawia się dodatkowy koszt do stu złotych za dziecko i jeszcze sto złotych, jeśli turyści przyjeżdżają tylko na jedną noc. Drogo! Ale żeby zrobić rezerwację, trzeba mieć albo dużo szczęścia, albo wiele cierpliwości, bo terminy przekraczają rok. Powiedziałem na początku programu, że Nałęczów nie jest typowym miejscem na szalony narciarski albo żeglarski weekend, ale coś jednak w tej ciszy, krajobrazie i spokoju jest.
Postanowiłem o tym, jak prowadzi się taką firmę, porozmawiać z Małgorzatą Fraszką, współwłaścicielką kompleksu w Drzewach. Jesteśmy w pomieszczeniu, które jest recepcją tego kompleksu. Całkiem niedawno jeszcze nie było tej recepcji, ale cały kompleks istnieje już dużo dłużej niż sama recepcja, prawda?
Tak, kompleks funkcjonuje dziewięć lat.
Kawał czasu. To dlaczego zdecydowaliście się na wykorzystanie tej specjalnej pożyczki, a nie na przykład na zwykły kredyt komercyjny w banku po prostu?
Ze względu na jej koszt. Ona była bardzo tania w, w porównaniu do ofert rynkowych. I ze względu na to, że w momencie, kiedy wnioskowaliśmy, to była tak naprawdę jedyna możliwa dla nas forma finansowania ze względu na pandemię i na to, że banki zamknęły się na finansowanie przedsiębiorców z branży turystycznej. Ale tak czy inaczej, tak obiektywnie zupełnie oceniając, procedura jest bardzo prosta i dość szybka.
I ona się zaczyna nie w samym Banku Gospodarstwa Krajowego, tylko w instytucji finansującej, takiej, która zna lokalny rynek, wie, na co można liczyć i którą pewnie może być trudniej niż bank przekonać, że będzie bardzo wielu klientów i to się na pewno uda.
Tak jest. W naszym przypadku była to Lubelska Fundacja Rozwoju. Mieliśmy już kontakt wcześniej, znaliśmy się o tyle, że, że gdzieś już dowiadywaliśmy się o różne inne formy finansowania, więc gdzieś ta ścieżka została już wcześniej przedeptana.
Myślę, że wiele osób, które chce uruchomić działalność gospodarczą, ma świetny pomysł, ale myśli sobie, że nie ma żadnej gwarancji, że się uda. To znaczy, jeśli wybudujemy sobie jakiś obiekt i on będzie miał przyjmować gości, to myślę, że jest taki moment, w którym trudno sobie wyobrazić, że na pewno on się wypełni gośćmi. Wam się to doskonale udało. Te domki, które od dziewięciu lat w drzewach są no, praktycznie cały czas pełne. Jak wam się to udało? Skąd wiedzieliście, że w miejscowości, w której nie da się poszaleć zimą na nartach, a latem pożeglować czy popływać na nartach wodnych, po prostu będziecie mieli prawie pełne obłożenie?
Nie wiedzieliśmy tego na początku i szczerze mówiąc trochę liczyliśmy na to, że może nie do końca tak będzie, dlatego że część naszej działalności opiera się też o, yy, o inne dziedziny turystyki. My jeździmy na narty, wozimy grupy na narty i nawet chyba myśleliśmy i wyobrażaliśmy sobie to tak, że będziemy latem przyjmować tu gości, a zimą yy, pracować na nartach. Natomiast no, rzeczywistość to bardzo zweryfikowała. Myślę, że to wynika z tego, że jak na tamte czasy to była zupełna nowość w Polsce i, i to nam bardzo pomogło i było taką kulą napędową na początek. No też duża wiedza mojego męża, który w branży turystycznej działa od blisko pewnie już dwudziestu w tej chwili lat, więc on jakby sporo wie, my też sporo podróżujemy, wiemy, wiemy jak lubimy spędzać czas, więc nie byliśmy nowi w tej branży. No i duża wiara w to, bo jeśli nie ma wiary, to, to, to myślę, że nie wszystko się udaje albo mało się udaje, jeśli nie ma wiary.
Bo wyobraziliście sobie pewnie takich gości swoich modelowych i kogo sobie wyobraziliście te, te dziewięć lat temu?
Wyobraziliśmy sobie nas, bo tak, tak.
Siebie po prostu. Czyli ludzi, którzy chcą spędzić czas nie bardzo daleko od domu, jeśli myśleliście o ludziach pracujących i mieszkających w Warszawie.
Mhm. My długo mieszkaliśmy w Warszawie, więc też bardzo tęskniliśmy za powrotem tutaj. Wychowaliśmy się obydwoje na Lubelszczyźnie i w zasadzie każdy wolny czas spędzaliśmy tutaj, wszystkie weekendy i możliwe jakieś przerwy w naszej pracy. I też czuliśmy, że takich miejsc potrzeba, że potrzeba takich miejsc, gdzie nie dzieje się nic, że w tej chwili to już nie chodzi o to, żeby zrobić super kolejny obiekt, w którym się bardzo dużo dzieje, gdzie jest dużo atrakcji, bo jesteśmy w tej chwili tak przebodźcowani, że szukamy miejsc, gdzie nie dzieje się nic.
I jak szacowaliście, że ilu tych ludzi będzie i ilu z tych ludzi, którzy są, dało się przekonać do tego, żeby przyjechali do was?
No popatrzyliśmy sobie na wskaźniki z branży turystycznej, które mówią, że jeśli obiekt hotelowy ma w skali roku sześćdziesięcio siedemdziesięcioprocentowe obłożenie, to już jest super. My mamy stuprocentowe i to na dwa lata do przodu.
Na pierwszy rzut oka przewaga konkurencyjna polega na tym, że y, to są takie domki, które trochę przypominają to, o czym się marzy w dzieciństwie. A można w nich nawet zimą sobie zamieszkać. A jest coś jeszcze? Macie jeszcze jakiś patent na swój biznes, który daje wam przewagę konkurencyjną?
Tak, ja myślę, że przewaga nasza opiera się też na kameralności miejsca i na tym, że nie poszliśmy tym nurtem, żeby dobudować tych domków bardzo dużo i zrobić z tego jakąś dużą maszynę. Baliśmy się tego i cały czas wierzymy w to, że to jest naprawdę sukces tego miejsca, że dalej trzymamy się tej idei domku na drzewie, bo na czym polega bycie w domku na drzewie? Na tym, żeby było intymnie, żeby było cicho, żeby można było usłyszeć własne myśli, żeby się za dużo nie działo, żeby się skupić na sobie, na swoich najbliższych i żeby pobyć razem, tak naprawdę razem. I tego nie zgubiliśmy, mimo gdzieś tam wielu sugestii naszych gości, że skoro tak bardzo daleko i tak długo trzeba czekać na ten pobyt, to dlaczego nie zbudujecie tych domków więcej? Poszliśmy inną drogą, budujemy w tej chwili inne miejsce, oparte na trochę innej bajce, ale ono znowu będzie bardzo małe, kameralne i, i znowu jakby trzymające się tych wartości, od których wyszliśmy. Bliskości z naturą, pewnej intymności i takiej harmonii i ciszy. No, na tym nam zależało i tego się cały czas trzymamy.
To jaki jest ten nowy pomysł?
A nowy pomysł jest taki, że udało nam się znaleźć po wielu latach poszukiwań, zupełnie przypadkiem, piękne siedlisko pod Nałęczowem, które w tej chwili remontujemy. To będą znów apartamenty o dosyć wysokim standardzie, ale wysokim w rozumieniu nie złotych klamek i, i pięknych, drogich rzeczy, a bardziej w pomyśle na miejsce i tym, że to znowu będzie kameralne i jakby dobre jakościowo miejsce w przepięknym terenie, gdzie będziemy blisko, gdzie będziemy mogli być z gośćmi. Podoba nam się w ogóle taki model, że jesteśmy z gośćmi, jesteśmy tu obecni, jeśli jest coś się dzieje, jesteśmy w stanie zareagować. Nie podoba nam się, jak jeździmy gdzieś do miejsca, gdzie znajduje się klucz pod kamieniem albo kod do drzwi i nikogo nie ma. Wydaje nam się, że ta obecność ludzi, którzy stoją za danym mhm. miejscem, jest szalenie ważna i takie miejsca też wybieramy sami podróżując.
Musieliście zrobić jakiś biznesplan. To zawsze jest pewne wyzwanie, szczególnie jeśli ktoś startuje od zera.
Mhm.
Pewnie w waszym przypadku to było trochę łatwiejsze. Zaplanowaliście, że w pomieszczeniach, które są nad nami, jakieś osoby z jakąś częstotliwością będą wynajmowały tą przestrzeń. Potwierdziło się? Jakie były założenia?
Bardzo. My się trochę baliśmy na początku, dlatego że ta przestrzeń, która powstała nad nami, to był dla nas trochę eksperyment, bo to już nie był taki typowy domek na drzewie, trochę inny charakter, ale chcieliśmy dać gościom coś, czego do tej pory nie mieliśmy.
Jak, jak się okazała rzeczywistość?
Odbiór był, no i jest cały czas bardzo dobry i ten dom bardzo szybko uzupełnił te dwa lata do przodu w grafiku, w zasadzie no, bardzo, bardzo szybko.
A przy okazji powstała przemiła recepcja, w której mogliśmy sobie usiąść i z tym niezwykłym widokiem na otaczającą zieleń porozmawiać. Gościliśmy u Małgorzaty Fraszki, współwłaścicielki domków w drzewach. Fajny biznes, dobrze sfinansowany pieniędzmi Banku Gospodarstwa Krajowego, z pięknym widokiem. Jakie zasady tym finansowaniem rządzą? O tym porozmawiamy po krótkiej przerwie.